SITROX, czyli jeden z najpopularniejszych youtuberów mający kod twórcy w sklepie Brawl Stars i właśnie nagrywający Brawl Stars, parę miesięcy temu odszedł z YouTube'a. W dzisiejszym odcinku powiem wam, czemu odszedł z YouTube'a, kiedy wróci e, oraz czemu jest głodny na pieniądze, bo jest. I mam na to niezbite dowody, więc słuchajcie, może zacznijmy oczywiście z tej strony Rafał i bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. A więc słuchajcie, tak. Przeanalizujmy sobie historię kanału Sitroxa od początku. Od, słuchajcie, samego początku, dwa lub tam trzy lata temu zaczął nagrywać na nowym kanale. Stworzył nowy kanał SITROX jak SITROX Games. I miał bardzo dobry według mnie pomysł na kanał. Wrzucał fajne odcinki z Fortnite'a, z jeszcze tam jakiejś innej gry wrzucał. Dopóki, słuchajcie, nie zaczął nagrywać Brawl Stars. Bo jak wiecie, jak zaczął nagrywać Brawl Stars, to wszystko się odwróciło o sto osiemdziesiąt stopni, tak można powiedzieć, na jego kanale, bo wcześniej jeszcze się dało go oglądać, ale jak zaczął nagrywać Brawl Stars, już słuchajcie, niekoniecznie. A więc słuchajcie, nagrywał Brawl Stars przez parę lat, bo coś się uwziął na tym B S-ie i ja wam powiem, czemu się uwziął, bo wyświetlenia były, była kasa, bo nie widzę innej przyczyny, czemu miałby w sumie nagrywać na YouTubie Brawl Stars, bo widać, że wyświetlenia mu skoczyły w górę, to nagrywał, jakby, nie wiem, to, to nie ma problemu, co nie? No i właśnie tak sobie nagrywał do roku dwa tysiące dwudziestego, gdzie gdzieś chyba tam w kwietniu dostał, no, nie wiem jak to powiedzieć, w sumie, nie wiem jak to opisać, w sensie, wiem, wiem, wiem co sobie możecie pomyśleć, ale Rafał, o co ci chodzi? Chodzi mi o jego kod twórcy i nie wiem jak to opisać, bo według mnie SITROX w stu procentach nie zasłużył na ten kod, bo nagrywa po prostu za pieniędzy, nagrywa pogromców mitów i chyba y, podpieprzył pomysł od Kalucha, chociaż nie wiem, ale jak ktoś podkrada pomysł od Kalucha, to naprawdę jest wrednym człowiekiem już, to, to już wam mówię, słuchajcie.
Przed otwarciem Megaboxa wpisz koniecznie kod Sitroxa.
Więc no. Teraz przejdźmy sobie do tego, czemu według mnie SITROX przestał nagrywać. Ano dlatego, że słuchajcie, wyświetlenia nie były takie same jak kiedyś i tylko i wyłącznie za to go obwiniajmy, słuchajcie. Między innymi za to, że no patrzcie sobie na jego content, co nie? Patrzcie na wyświetlenia kiedyś. Kiedyś jakiś odcinek nawet miliony wyświetleń z Brawl Stars wbił. Nie wiem, słuchajcie, jakim to cudem. Ale patrzcie, jak mu wyświetlenia spadły. I SITROX, widząc ten spadek, przestał nagrywać, no bo w sumie mu to po co, jak ma ten pierwszy kanał SITROX, na którym zarabia miliony, wyświetlenia nie są takie same, kaska nie jest taka sama, więc nie nagrywamy, prosty temat. No i właśnie, słuchajcie, jak SITROX zrobił. I teraz wam odpowiem na kolejne pytanie, bo jeden gość napisał mi, że Panda, czyli taki youtuber, taki prosty od Brawl Stars, e, tam się dowiecie w innych moich odcinkach, ale to nieważne, nagrał um, jakiegoś live'a i na tym live'ie poinformował tego kolesia, że już Sitrox nie zamierza wrócić w ogóle na swój oryginalny kanał. I ja wam powiem, że to może być prawda, bo, bo po co mam wracać, jak już wyświetlenia nie są takie same i już były dwa, dwie zapowiedzi aktualizacji, oczywiście jak to nagrywam, i dalej nic nie nagrał, więc Sitrox jest głodny na pieniądze, więc tak naprawdę trzy dowody w jednym, no można tak powiedzieć, więc słuchajcie, co ja jeszcze mogę powiedzieć w tym odcinku. A dobra, wiem, powiem wam o tym, że Sitrox cały czas nagrywa gry, tylko nagrywa takie transmisje na żywo na Facebooku. I słuchajcie, ja to rozumiem, ja to rozumiem, tylko czemu on tak zaniedbuje kanał? Ja tego też potrafić nie zrozumiem. Znaczy, nie potrafię tego zrozumieć, że on ma jeszcze kod twórcy w Brawl Stars, że on nie nagrywa na kanale gamingowym. W ogóle nie rozumiem teraz jego zachowania, no bo Supercell to super cel i oczywiście mu kodu nie odbieram. A na przykład takim youtuberom powiedzmy jak Gaweł, który się bez przerwy stara coś nagrać w tym Brawl Stars, no nie dadzą kodu, no bo po co my jesteśmy Supercellem, dajemy kod takim idiotom jak Sitrox, no bo w sumie on nie nagrywa od dwóch miesięcy i dalej ma kod. Kod jego cały czas do dzisiaj działa, przynajmniej jak to nagrywam, więc no widzicie. Cały czas jego kod działa i mam nadzieję, że mu ten kod odbiorą. Ja już pisałem do Supercella, słuchajcie. Teraz wam tego nie pokażę, bo to jest mój mail. Ale ja, słuchajcie, uwierzcie mi, pisałem do tego Supercella, aby mu kod odebrali. No po prostu, no po prostu, słuchajcie, no tak być nie może, że jakiś youtuber sobie nie nagrywa sneak peeków i jeszcze ma czelność mieć kod, no nie zrozumcie mnie źle, nie ma obowiązku nagrywania, ale chociaż powinien być zobowiązany nagrywać sneak peeki, chociaż, no nie wiem, raz na dwa tygodnie co najmniej powinien nagrywać, bo ma ten kod twórcy, no i co, jeszcze sobie szkodzi. I nie wiem, czy Sitrox tego nie widzi, że ma spadek subów, bo jeszcze, słuchajcie, tego co pamiętam, miał pięćset trzy suby, jak nagrywał, a teraz ma na dzień, jak to nagrywam, czekajcie, czekajcie, sprawdzę, czterysta dziewięćdziesiąt trzy tysiące subskrypcji, więc patrzcie, jak mu spadło i on się tym w ogóle nie przejmuje, ma ten kanał w dupie. No to niech ma, słuchajcie, niech ma. Ja go do niczego nie zmuszam, tylko jak już ten kod ma, no to chyba wypadałoby nagrywać Brawl Stars, narobić te sneak peeki, tak jak to robił V C R Daily, robił przez prawie rok, to, to jest szok dla mnie, no, no, wiecie. A Sitrox, no, nagrywa raz na tydzień, jak, jak jeszcze nie zrobił sobie tej przerwy. No i słuchajcie, no tak to słuchajcie, widzicie, jest.
Nie, no <laughs> nie rozumiem w tym momencie Supercella. YouTuberom, którzy się starają typu V C R Gaweł, kodu nie damy. Ale debilnemu Sitroxowi damy, bo on daje głupie twarze na miniaturki, to czemu by nie dać kodu, co nie? Nie wiem, ja to sobie tak interpretuję, bo Supercell nie ma logiki. Bo Supercell to Supercell, to jest cwel z tego Supercella i tyle ja wam mogę dzisiaj powiedzieć. Widzę, że na moim nagrywaniu już odcinek prawie dobija siedem minut, więc co by tu jeszcze powiedzieć? Jakby co, ja z tego kanału nie mam pieniędzy. Nie zrozumcie mnie, ale Sitrox zarabiał, słuchajcie, fortunę i nie wiem, sobie, jak go sobie nie przekonują, to go, słuchajcie, już nic nie przekona. Nie piszcie mu w komentarzach Sitrox wróć, Sitrox wróć, tak jak to było w przypadku Rox M B, bo to wam nic nie da. Postanowił nie wrócić, to niech nie wraca. Miejmy na niego wywalone i niech mu Supercell zabierze kod. A i do ciebie, Sitrox, jak ty to oglądasz do końca, choć w to wątpię, rusz dupę i nagraj odcinek. To byłem ja, Rafał, trzymajcie się i cześć!